Tak, musimy wszyscy jako klasa polityczna, ja jako prezydent, pan minister, pan premier i my wszyscy wyciągnąć konsekwencje z tego, co się zdarzyło i zadać sobie konkretne pytanie, co moglibyśmy zrobić lepiej, jak powinny wyglądać nasze dalsze działania w zakresie budowania odporności i militarnej, ale też cywilnej państwa polskiego. I stąd była moja wizyta w Krzesinach. I mam głębokie przekonanie, szanowni państwo, że po pierwsze musimy zwiększyć inwestycje w obronę powietrzną i w obronę przeciwrakietową, zarówno w zakup nowych systemów, jak i w rozwój krajowych technologii. To oczywiście będzie niemożliwe, jeśli nie zaczniemy, zbliżamy się, ale nie osiągniemy pułapu wydatków 5% polskiego PKB na zbrojenie, co wydaje się rzeczą zasadniczą dla rozbudowy naszego systemu bezpieczeństwa. Myślę, że te 5% powinno być nie tylko hasłem, ale powinno znaleźć też swoje odbicie w realizacji, w postępowaniu polskiego rządu, całej klasy politycznej w przyszłym roku. I ten 10 września także stał się rodzajem takiego wyzwania dla nas w tym zakresie.
Subskrybuj po więcej.